I can't wait till I get you on the floor, good looking.
W hotelu Hilton w Gdańsku odbyła się konferencja prasowa poświęcona organizacji koncertu Justina Timberlake'a. Rozpoczynają się przygotowania na stadionie PGE Arena.
To będzie prawdopodobnie największe wydarzenie tego typu w Gdańsku w historii. Szykuje się rekordowa frekwencja.
Wcześniejsze imprezy, nawet te największe podczas Euro 2012, a także podczas meczów piłkarskich nigdy nie zgromadziły większej frekwencji niż 39 450, bo taka dokładnie była frekwencja na meczu Polska-Urugwaj. Natomiast tutaj na koncercie Justina Timberlake'a będziemy mieli 42 tysiące widzów i to jest rekord PGE Areny.
Nasz stadion jest zdolny zorganizować tego typu imprezę. Jest na tyle duży, że warto na nim tego typu koncert zorganizować. Obiekt rzeczywiście przepiękny, uznawany za najładniejszy w Polsce, z dużym potencjałem. Sprawdza się decyzja sprzed lat, że budujemy obiekt na 40 tysięcy widzów, a nie na 30 tysięcy. Myślę, że gdybyśmy mieli mniejszy obiekt, to ten koncert by do nas nie trafił.
Jeżeli chodzi o geografię, no to przede wszystkim mieszkańcy Warszawy. To jest miasto, które najwięcej, czy mieszkańcy tego miasta kupili najwięcej biletów na ten koncert. W samej Warszawie do tej pory, w momencie kiedy ta klasyfikacja była sporządzana, a więc kilka dni temu, sprzedanych zostało 8910 biletów, a więc można powiedzieć, że już w tej chwili ponad 9000 osób przyjedzie z Warszawy. Potem oczywiście Trójmiasto, Gdańsk, Gdynia, Sopot, ale także warto zwrócić uwagę, że dużo nabywców biletów jest z Poznania. No i chociaż odległość rzeczywiście jest bardzo znacząca, bo Kraków leży przecież na drugim skraju Polski, to również z Krakowa na ten koncert przyjedzie znacząca liczba widzów. Warto także podkreślić, że bilety zostały kupione poza granicami naszego kraju, łącznie w 16 państwach poza Polską.
Przyjedzie bardzo wielu Skandynawów, przyjadą Rosjanie, Białorusini, a więc niewątpliwie wiele osób do naszego miasta przyjdzie po raz pierwszy i będziemy mogli je pokazać z jak najlepszej strony.
Warto powiedzieć o tym, że ci, którzy się jeszcze nie zdecydowali, mają szansę, bo są jeszcze bilety, więc chyba warto wybrać się 19 sierpnia na PGE.
Oczywiście ostatnie bilety, ostatnie około 700 sztuk biletów jest do zakupu i będą się na pewno rozchodziły jak ciepłe bułeczki, więc nie ma co czekać.
Nie byłoby już tych biletów, gdyby nie to, że w pewnym momencie udało się po prostu przesunąć scenę, cofnąć ją bardziej w trybuny, wejść jakby w trybuny ze sceną. No i dzięki temu uzyskaliśmy troszeczkę trybun, które mogliśmy wpuścić do sprzedaży.
Mieliśmy też ciekawe akcje przed tym koncertem. Jedna z nich akcja Mirrors.
Zostało nadesłanych kilkadziesiąt filmów, z których zostało wybrane 5 finałowych.
To wymagało jednak pewnej odwagi, pewnej determinacji, chęci pokazania się publicznego i sprzedania swoich umiejętności w internecie.
Jeśli chodzi o zasięg tej akcji, to możemy go notować tak naprawdę w bardzo dużej ilości osób, które po pierwsze widziało te filmy, po drugie głosowało na uczestników. To były grube tysiące osób głosujących.
Dzisiaj już mamy zwycięzców. Myślę, że prezentują się naprawdę okazale i naprawdę potrafią to robić na dobrym poziomie. No, będziemy ich gościć tutaj w Gdańsku, nagramy wspólnie tą piosenkę, zobaczymy, co z tego wyjdzie, zobaczymy, jakie jeszcze niespodzianki przy tej okazji uda się przeprowadzić.
Jest też akcja z serduszkami, to chodzi o to, żeby stworzyć niesamowity efekt, no ale można też zaistnieć, no bo zdjęcia z tej akcji będą później opublikowane, czyli warto zrobić sobie tak zwane selfie.
Tak, zachęcamy wszystkich uczestników koncertu do zrobienia sobie właśnie zdjęcia razem z serduszkiem i opublikowanie na Facebooku firmy eBilet i Prestige MJM. Będzie można pokazać siebie jako uczestnika koncertu i mieć możliwość zaprezentowania się na portrecie uczestnika koncertu Justina Timberlake'a, który będzie opublikowany w Dzienniku Bałtyckim.